Więc to ty jesteś tym najlepszym hakerem z Dark Webu?
Tak, czego potrzebujesz?
Chcę, żebyś włamał się do bazy danych mojej szkoły i zmienił moje oceny.
Nie ma problemu.
Ale najpierw udowodnij mi, że jesteś prawdziwym i doświadczonym hakerem.
Okej, nazywasz się Kamil. Twoja crush to jakaś postać z anime. Mieszkasz w bardzo brzydkim domu. Twój telefon to podróba iPhone'a, czyli iPhone 18 Pro Ultra Max. Twoja mama ma ponad 2 metry wzrostu i właśnie jest w kuchni, a twój ojciec właśnie a cały hajs na kasynach w Las Vegas.
Haha, źle! Jesteś oszustem. Mój ojciec nie jest w kasynie. On jest teraz w toalecie i stawia wielkiego kloca.
Zapytaj mamę, kim jest Jacek.
Okej, niemożliwe. Zestresowała się, gdy o niego zapytałem.
Dokładnie, Jacek to twój biologiczny ojciec.
Nie, to tylko przypadek. Głupi oszuście.
Ja jestem głupi? Mam twój adres, więc lepiej zamknij gębę. Chcesz, żebym wysłał paru mafiosów pod ten adres?
Nie, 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 przepraszam. Jesteś prawdziwym hakerem. Mój błąd, stary. Możemy kontynuować.
Okej, jestem w bazie danych. To ty?
Tak, co w tym zabawnego?
Wyglądasz jak patykowy ludzik. Narysowałem cię w 2 sekundy. To zdjęcie przypomina mi ciebie. Silny patykowy ludzik.
Zapłaciłem ci za zmianę ocen, a nie za śmianie się ze mnie.
Okej, twoje oceny wyglądają, jakby rodzice już zamawiali dla ciebie miejsce na poprawce w lato.
O mój Boże.
Ty dosłownie jesteś powodem, dla którego wymyślono poprawkę w szkole.
Przestań, wiem, że jestem trochę głupi.
Pewnie założyłeś klub miłośników nieczytania.
Nie rozumiesz. Mój pies zjadł moją homopracę domową.
Co dalej? Twój pies zostanie lekarzem, biznesmenem i agentem FBI, a ty dalej będziesz zastanawiał się, jak pisać poprawnie słowa.
To był tylko literówka, stary. Przestań po mnie jechać i zrób swoją robotę.
Dobra, teraz wygląda o wiele lepiej.